Wiecie, jak się rano przychodzi, to jest naprawdę miła niespodzianka. Znowu trzy jajeczka. Jest dobrze. Jest dobrze. Pogoda jest paskudna. Miałem coś robić, ale zobaczcie, co się dzieje. Ręce mi urywa. Miałem tutaj rozkręcać, kręcić i tak dalej. Przełożyłem foteliki z auta do auta, już mnie paluchy bolą, więc chyba odpuszczę dzisiaj wszelkie prace. Weźmiemy sobie doniczki do domu ziemię, zaczniemy tam już myć, szykować się do wysiewów, tak? Ale same prace ogrodowe, o kurcze, zostawiam na razie niezrealizowane. Zacząłem usuwać kamienie i bym się wywrócił. No, jak się łapie wenę, to naprawdę chce się coś robić. Ale nieważne. O, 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 prosto w twarz. Jak widzicie, też zacząłem tutaj już ogarniać. Deski przyjechały, z nich zbudujemy podstawę pod nową szklarnię. No będzie się działo, będzie się działo, no, ale mówię, to wszystko przyjdzie w swoim czasie. Wiecie co? Kolejna reorganizacja w tym kurniku. Teraz klatka będzie stała tu, tu będzie stało gniazdo. Trzeba jajka zabrać w końcu. Dorobiłem jedną grzędę. Ty, ruda, uciekaj. I postanowiłem, że kupię kwiaty żonie. Pojechałem do Biedronki. Kupiłem dwa kartony. Mówię, człowiek zapomniał o Dniach Kobiet. Mówię, to czemu by nie kupić? Oj, plandeka się zwiała. Kupiłem. Mam wrażenie, że w tych kartonach jakieś dziwne gatunki są. O kurde, ale mnie oszukali. Przyszedłem tutaj zobaczyć, bo kur nie widzę, jak w domu jestem. Ale te nowe koleżanki strasznie wystraszone są. No, największe ze stada wybierałem. Myślę, że za szybko nie będą chciały wychodzić na dwór. Chociaż jak ja tu będę stał, to pewnie raz, dwa uciekną, bo będą zestresowane. A kompost się dalej oczywiście przerabia. Jak widzicie, <laughs> dużo im już nie zostało. Ale myślałem, że tam lepiej będzie, że te patyki takie grubsze, które tam były, to one już się tam ładnie je przeżarło. Chociaż teraz jak dokopały się do nich, to się okazuje, że wcale nie. I to nie jest tak hop siu, że to grubsze trzeba będzie znowu przebrać i jednak przesieję ten kompost jeszcze raz. No ale spoko, te grubsze możemy walnąć gdzieś tutaj w ten dół. Jak będziemy przesuwać szklarnię, to akurat podkopię, podkopię, wrzucę, niech to sobie tam w ziemi, w ziemi gnije. Tutaj już coś przekopałem, mimo że zimnica straszna, to jednak coś tam próbuję robić, ale odpuszczam dzisiaj jakiekolwiek kręcenie i rozbieranie czegokolwiek, bo no zamarznę. Po prostu tak nieprzyjemnie jest, że nie chce się działać, z nosa leci, więc po co się załatwić bardziej.
No i z tej okazji, że nie bardzo mam chęci wenę robić coś na ogródku, to wstawiłem całą zmywarkę doniczek, taka, żeby tam ziemię już ponasypywać, no i coś wysiewać, bo to już jest dziesiąty, to papryki myślę, że spokojnie wrzucę. Z pomidorkami to jeszcze się wstrzymuję, ale papryczki niech idą. Może też wysieję do doniczki ze dwa, trzy szpinaki nowozelandzkie. No i teraz przyszedłem właśnie poszukać tacek, żeby to ładnie na górze ulokować. No i muszę... Tak, ko, ko, ko. Ko, ko, ko. I muszę tam jeszcze sobie ogarnąć na poddaszu, yy, położyć po prostu krzesła tak na boczku, aby podnieść, yy, jakby to powiedzieć, podnieść doniczki bliżej okna, bo tam stół ma obcięte nogi, jest za niski. To jak podniosę, to akurat powinno być spoko. Ale to zaraz sobie wymierzę, jakiś tam karton rzucę na to, bo to nie musi być nic grubego, nic sztywnego. A wystarczy. Tu mam jedną tackę, ale gdzieś miałem cały zestaw tych tacek. Więc tej nie będę zabierał, a przewalę po prostu szopę, gdzie ja to schowałem. Bo wiadomo, szopa jest w tej chwili pełna, no i, i będzie na razie pełna, bo ja tych klamotów już nie mam gdzie układać. Na razie po prostu sprzątam i układam, ale sprzątanie sprzątaniem, widać, jak posprzątam, to zaraz coś przyniosę, dlatego że muszę gdzieś coś poukładać i to takie jest, wiecie, przekładanie z miejsca na miejsce. Tyle, że jak będę rozkrę- rozkręcał szklarnię, to postaram się te poliwęglany składać tak jak były, mocować taśmą i poukładam je na razie po prostu między beczkami, ścisnę je, to może nie odlecą w razie tych wiatrów, bo pogoda oszalała. Teraz wczoraj to było tak cieplutko, przyjemnie, czternaście stopni, a dzisiaj już nie wiem ile jest, ale przez ten wiatr w samochodzie pokazywało dwa stopnie, no to już jest dwa stopnie. I zimny, zimny, mokry wiatr. Dobra, idę szukać tych, tych, tych moich maneli. Nie jest źle, nie dość, że bez problemu znalazłem mnóstwo tacek, to jeszcze brakujące doniczki się znalazły i konewka. Więc w tym bajzlu jednak nie jest tak źle, bo to zajęło może z dwie minuty. Ta szopa nie ma też dwustu metrów kwadratowych, aby trzeba było tam przerzucać wszystko po kolei. No ale to, to już zaraz do wanny wpakuję trochę jakiegoś płynu, żeby rozpuścić ten brud, ciepła woda. Poleżą, poleżą, to odmokną. Ale zaglądam tutaj cały czas do tych kur. O, ekipa wystraszonych. Nieprzyzwyczajone, tak? osiemnaście tygodni na tym świecie, ale nie. Nieprzyzwyczajone jeszcze. Te też nieprzyzwyczajone. Żreć chcą. Muszę iść przynieść drobną paszę. Bo te to, to kurczę, przepiórki to teraz to w ogóle jedzą za, za każda za trzy. Nie wiem, czują wiosnę i w kurniku im się cieplej też musiało zrobić, no bo jest teraz obity pleksą, te kurki grzeją, to tam się zmieniły warunki. One nie przyzwyczajone do takich luksusów. One przyzwyczajone do brutalnego życia, a teraz mają jak mają.
Tutaj myślę cały czas, mówię, może ja bym im tutaj przekopał ten kawałeczek, deskę dał tak, aby one nie mogły głowy przekładać i tutaj wydziobywać i posadził ten szpinak nowozelandzki. Co zeżrą, to zeżrą, a resztę my zjemy. Muszę poczytać, czy one to mogą jeść. Możecie jeść szpinak nowozelandzki? Nie, dobra. Ale nie, bo nie lubisz, czy nie, bo nie chcesz? Bo Kajtek mówi, że nie może, chociaż to chodzi bardziej, że nie lubi. O, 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 o. Ty. Nie świruj tam. Dobra. Żegnam się z wami. Tyle na dziś. Ja przywiozłem multum desek. Będziemy z tego skręcać podstawę. Ale najpierw wycieczka do mrówki, bo oczywiście wkrętów nie ma. Ja pierdykam, tyle kasy na wkręty idzie i one praktycznie schodzą mi w moment. Ja, to jest... Przeraża mnie to. W oczku się woda zmęci-, zmąciła strasznie, zauważyłem. Ale tam to cały czas schodzi, dolewa im ten pompka. Och. <clears throat> Się taka brudna zrobiła. Trzeba będzie tutaj jeszcze troszkę poczyścić to, ale to już nie teraz, jak będzie ciepło. Oho, mam misję, by to drzwi ścisły. Znowu trzeba będzie biegać. Dobra, cześć i na razie, bo o. Chyba się nie spodobał im latawiec, co? Wystraszyły się? No, tak myślałem. Dobra, cześć, trzeba iść to pilnować towarzystwo.